Jest jedno narzędzie, bez którego nie wyobrażam sobie pracy nad męskością i to jest męska grupa mocy. Osoby, które mnie oglądają i czują się zainspirowane lub przekonane do tego, że chciałby rozpocząć tą pracę, moim zdaniem powinni zacząć od rozpoczęcia męskiej grupy, od przynależności na tej męskiej grupie. I dzisiaj sobie poopowiadamy z Filipem Kowarskim. Cześć Filip.
Cześć Marcinie, cześć Wam wszystkim.
Poopowiadamy sobie o tym, na czym ta praca polega, czym są te męskie grupy, dlaczego to jest takie skuteczne, dlaczego to tak bardzo zmienia nasze męskie życie. Myślę, że to będzie bardzo ciekawy odcinek z taką dużą ilością mięsa praktycznego, co zrobić, żeby się po prostu przetransformować.
Ja wiem, że prowadzisz męskie grupy w dwóch formatach. Jeden format to jest online, gdzie spotykasz się z grupą mężczyzn regularnie co drugi tydzień. Drugi format to jest męska grupa na żywo, gdzie spotykacie się u ciebie w hotelu. Jest to praca weekendowa, która ma przynieść jak najszybsze efekty. Obydwie grupy łączą ze sobą pewne benefity. Oczywiście wiadomo, niektórzy wolą pracować regularnie co 2 tygodnie w formie online, bez dojeżdżania, z tym takim feedbackiem, z takim informacją zwrotną co 2 tygodnie. Niektórzy wolą oderwać się od wszystkiego, rzucić to wszystko i chłonąć przez cały weekend pracę z tobą i pracę z innymi facetami.
Tak. Tak, rzeczywiście ja początkowo prowadziłem tylko męskie grupy online i prowadzę je przez ostatnie 2 lata regularnie. I zobaczyłem, że jest to niesamowicie skuteczny proces, w czasie którego, bo my się spotykamy co 2 tygodnie wieczorami na 3 godziny od 19 do 22 i szczerze opowiadamy sobie o naszych problemach i wspólnie je rozwiązujemy i się wspieramy. I tam bardzo szybko dochodzi do takiego poziomu bliskości, przyjaźni. Zresztą ci mężczyźni mają założoną grupę na WhatsAppie, gdzie tam cały czas się wymieniają codziennie wsparciem i informacjami, i też żartami, i w ogóle z <laughs> cieszeniem się życiem. Ale doszedłem do wniosku, że niesamowite jest to, że dochodzi do takich przyjaźni, że szkoda by było tych przyjaźni nie kontynuować. I dlatego stworzyłem tą męską grupę na żywo tutaj na Śląsku, dlatego że chciałbym stworzyć taką społeczność mężczyzn, którzy z jednej strony uczestnicząc w takim trochę obnażeniu się i nauczeniu się tej takiej bliskości z innymi facetami, to powoduje, że wchodzimy na bardzo głęboki poziom relacji, przyjaźni takiej męskiej i fajnie by było móc to kontynuować, spędzając razem weekend, jadąc razem na wakacje.
Więc dlatego też teraz już prowadzę te męskie grupy na żywo, żeby powstała taka społeczność tu lokalnie i abyśmy po prostu mogli spędzać razem fajnie czas. Więc tak to wygląda.
Czy jeżeli nie jestem ze Śląska, to nie mogę przyjechać na to spotkanie na żywo?
Nie, oczywiście, że możesz przyjechać i jakby taki był mój pomysł, ale i tak ja już widzę, że po prostu wraz z tymi męskimi grupami na żywo jednak tam jest kilka osób z Warszawy, one się potem łączą, potem z następnej grupy ci się kontaktują z tamtymi i tak powstają takie małe społeczności w różnych miastach. Natomiast męska grupa online jest też bardzo skuteczna dla osób, które mieszkają poza Polską. Ja mam wielu klientów po prostu z różnych krajów na świecie, no bo jeżeli tylko strefa czasowa na to pozwala, no to możemy się po prostu połączyć. Zwłaszcza że część mężczyzn żyje w Norwegii, w Szwajcarii i mówią, słuchaj, nie ma tu za dużo Polaków, nie ma tu za dużo takiej Polonii, z którymi mógłbym tworzyć takie relacje. Mi tego naprawdę brakuje, nawet się czuję trochę samotny, więc dla takich mężczyzn ta męska grupa online jest fantastycznym sposobem na to, żeby sobie rozwiązać ten problem.
Jasne, czyli mamy wersję online'ową, mamy wersję na żywo. Czy jedna wyklucza drugą, czy można skorzystać z obydwu, jakbym chciał tu i tu pracować z tobą?
Nie, można, dlatego że ta męska grupa online ma taką zaletę, że to są spotkania co 2 tygodnie w okresie 3-miesięcznym i my jesteśmy permanentnie pobudzani przez te 3 miesiące, bo często jest tak, że coś nas pobudzi, a potem te nasze nawyki i samoograniczające przekonania nas ściągają w dół. A tutaj co 2 tygodnie spotykamy się i zawsze ja też tak samo, mężczyźni mówią, że kurde, już się nie mogę doczekać męskiej grupy, bo wiem, że znowu potem będę miał tyle energii i będę taki zmotywowany do robienia tych wszystkich zmian. I to nawet nie dlatego, że ja ich motywuję, tylko oni siebie słuchają nawzajem i widzą, że ten się nie opieprza, przekroczył jakieś tam swoje ograniczenia, ten też idzie do przodu jak rakieta. I nagle widzą też, że często mężczyźni, których oni by szacowali trochę niżej od siebie, w sumie mają więcej odwagi albo samozaparcia i o wiele lepiej sobie radzą i nagle się okazuje, że te ich wymówki, dlaczego tego nie należy robić, to jest stek bzdur, bo widzą mężczyzn, którzy mają o wiele cięższe warunki albo gorszy poziom startowy, a jednak bez opamiętania idą do przodu i się transformują, więc to nam wytrąca z rąk te wszystkie takie sposoby na to, żeby udawać, że tego się nie da zrobić, nie?
Ja też trochę rozpracuję za chwilę, dlaczego nie jest to praca indywidualna, jeżeli chodzi o pracę z tobą, dlaczego męska grupa ma potencjał, żeby być bardziej skuteczna, bo jest kilka elementów, które chciałem tam poruszyć, szczególnie też w kontekście motywacji. Dobra, czyli wiemy już, jak męska grupa online, ona ma pewien benefit tego powracania.
To po co spotkać się na żywo?
Bo na żywo jednak jest całkowicie inny kontakt. To spotkania na żywo, widzenie swojego ciała, móc po prostu spędzić ze sobą te kilka dni, bo nawet jeżeli my się zajmujemy normalnie sesjami męskiej grupy, gdzie po prostu każdy ma tam czas dla siebie i zajmujemy się jego problemami, to potem ci mężczyźni mogą sobie wieczorem się spotkać, obgadać to wszystko. To ma całkiem inny smak i moim zdaniem jest o wiele bardziej takie intensywne i transformujące. I dzięki temu też możemy się spotkać z większą ilością osób, bo na tych męskich grupach na żywo jest około 20 mężczyzn i my w sumie przez weekend bierzemy udział w pracy 20 mężczyzn. I bardzo często jest tak, że cudza praca jest dla nas o wiele istotniejsza niż nasza własna, bo robi na nas o wiele większe wrażenie i w sumie my nawet nie wiedzieliśmy, że my mamy ten problem. I sami w życiu byśmy z nim nie wyszli i nie rozpoczęli pracy w tym kierunku, bo to gdzieś było w ogóle za mgłą ten temat w naszym życiu, a nagle ktoś wstaje i mówi, przychodzi z takim problemem, opowiada, a my mamy ciarki po prostu, zaczynamy mieć gęsią skórkę i zaczynamy odkrywać, że to mnie dotyczy. Ten facet mówi o mnie i ja nawet nie wiedziałem, <laughs> że ja mam taki problem.
O kurde, no.
Więc to jest bardzo duża różnorodność tematów, jakie są tam załatwione, więc ci mężczyźni przez ten weekend dostają ogromną ilość wiedzy na temat różnych aspektów życia męskiego i jak sobie z nimi poradzić, bez względu na to, czy są singlami, czy są w małżeństwach, czy się właśnie rozwodzą, czy mają kłopoty z relacją ze swoim synem. Tam są załatwione wszystkie te rzeczy naraz i tak normalnie to należałoby masę czasu poświęcić, żeby się tego wszystkiego dowiedzieć.
Powiedziałem, że będę chciał podrążyć ten temat pracy indywidualnej i chcę to rozwinąć, bo jest pewna rzecz, którą zrozumiałem a propos motywacji, która daje niesamowitą spójność z pracy w grupie. Kogo najlepiej zmotywować, tak? Jeżeli jestem bardzo głodny, to nie musisz mnie namawiać, żebym jadł, tak? Jeżeli totalnie nie mam kasy, chciałbym mieć te pieniądze, to nie musisz mnie namawiać, żebym szukał sposobu. Zresztą taki brutalny przykład był, że jak masz kogoś uzależnionego od narkotyków, to dla niego nie jest przeszkodą brak pieniędzy. On jakoś sobie zorganizuje. Więc on jest bardzo wyczyszczony z dopaminy i potrzebuje, więc będzie szukał sposobu. I co daje grupa? Bo oczywiście można powiedzieć, że dlaczego każdy biedny nie atakuje pieniędzy, nie chce tych pieniędzy. Bo to jest też, jakie ty masz wewnętrzne poczucie tego. Tak? Niektórzy biedni nie potrzebują pieniędzy, bo nie czują, że ich nie mają, a znowu ktoś może być bardzo bogaty, kto ma samych jeszcze bogatszych kumpli i on jest gigantycznie zmotywowany, żeby zarabiać więcej, bo się czuje najbiedniejszy z nich wszystkich. I on się nie porównuje do tych biednych, tylko do innych kolegów milionerów.
I teraz wracając do tej grupy, zobacz, co tu się dzieje. Jeżeli widzisz, że ktoś szybciej od ciebie pracuje, to nagle twoja motywacja rośnie, bo czujesz się, że ty nie idziesz wystarczająco szybko. Jeżeli ktoś miał jakieś problemy i sobie z nimi poradził w ciągu 2 tygodni albo rozpracował coś przez weekend, to twoja motywacja znowu rośnie, bo rośnie ta różnica między tobą i tymi efektami, po które przyszedłeś. I to ja założyłem, że gigantycznie motywuje. No zresztą najlepiej się biega, ćwiczy z kimś, masz tego swojego partnera, z którym to robisz i tu możesz się zestawić z innymi osobami i ta praca, którą oni wykonują i te często takie, wiesz, odkrycia, które się u nich dzieją, ty możesz być takim trochę z poziomu narratora obserwować to. Bo o co mi chodzi? Czasem ty coś mówisz, a ja sobie siedzę i to obserwuję i na przykład już mam 5 pytań, które bym chciał jeszcze zadać. Ty ich nie masz w głowie, bo ty jesteś skupiony na mówieniu. I tak samo jest tutaj. Ktoś opisuje, co przeżywa, a ty jeszcze możesz na to patrzeć pod różnym kątem.
Tak.
To jest niesamowite.
I jeszcze to pogłębić, podrążyć i właśnie to super działa.
No.
Poza tym druga rzecz, która jest szalenie istotna, to to, że wielu mężczyzn ma bardzo niskie mniemanie na swój własny temat i uważają, że są jakimiś nieudacznikami i że tylko oni mają takie problemy. I nagle przychodzą na grupę i odkrywają, że większość chłopaków ma ten sam problem. I że oni wcale nie postrzegają się jako nieudacznicy. I że w sumie to oni mieli całkowicie błędne postrzeganie samego siebie i nagle oddychają z taką ulgą i mówią, kurde, to wy wszyscy macie z tym problem, a ja tak to ukrywałem, tak się tego wstydziłem, tak bałem się, że jak kiedykolwiek to pokażę publicznie, to zostanę odrzucony albo tak skrytykowany. I się totalnie rozluźniają i odkrywają, że w sumie można, nie? Z drugiej strony czasami trafiają się mężczyźni, którzy są całkowicie zamknięci, na przykład nigdy nie uprawiali seksu, a mają 40 lat, nie? Albo mają takie drastyczne sytuacje i w ogóle są załamani, że z tego się nie da wyjść. I nagle na grupie też pojawiają się mężczyźni, którzy mówią, chłopie, ja miałem tak do 35 roku życia, a potem odkryłem, że w sumie to najbardziej bałem się tego i tego i tego. Jak to spróbowałem, to okazało się, że to były bzdury i dzisiaj w ogóle cieszę się tym aspektem życia i to nie jest tak, nie? I nagle to jego przekonanie, że to było takie solidne i stabilne, że z tym się nic nie da zrobić i frustracja, jaka narastała, to się wszystko rozpada, bo widzi, że ktoś to przekroczył i że w sumie to nie było wcale <laughs> jakieś takie straszne, nie? Więc bardzo trudno jest utrzymać się w roli ofiary w grupie, bo grupa natychmiast to wszystko <laughs> wypunktuje i powie, stary, przestań się mazać do roboty, po prostu patrz, jak my zapieprzamy. Poza tym to jest też troszeczkę tak, że trudno jest utrzymać mężczyznom taką ściemę na grupie. Nasza mama to kupi, nasza partnerka to kupi, z terapeutą też by to jeszcze przeszło, ale w grupie czasami tak jest, że mężczyźni mówią, że a nie, że nie da się, że Że oni nie potrafią, że coś tam, że coś tam, albo że oni już zrobili wszystko, co można było zrobić. I ja wtedy zadaję pytanie, a masz odwagę poprosić grupę o feedback i spytać się, <laughs> czy rzeczywiście oni też widzą, że zrobiłeś wszystko, co mogłeś, czy może niekoniecznie. No i nagle jak on ma odwagę i powie, dobra, okej, przyjmę to, to dowiaduje się, że wcale nie, nie? Że chłopaki widzą tą ściemę. I wtedy już bardzo trudno utrzymać się w tej takiej pozycji iluzorycznej, że coś się nie da.
Nawet samego siebie oszukasz, ale grupy nie oszukasz.
A, <laughs> dokładnie, tak. Dlatego mężczyźni mówią, słuchaj, no dzisiaj dostałem po dupie, ale w sumie tak żeście mnie zmotywowali, że biorę się do roboty i rzeczywiście koniec oszukiwania się. I dlatego ja o wiele bardziej pracuję. Poza tym, wiesz, nie da się męskości nauczyć bez bycia z mężczyznami. Po prostu. I to część wiedzy intelektualnej to jest wiedza intelektualna, ale ja wiem, że ja prowadząc męskie grupy, to co przekazuję, to jest 30% informacji tym, co mówię, wiedzą i tak dalej. Ale w dużym stopniu jest bardzo istotny jest przekaz niewerbalny. To jak ja się zachowuję, jak używam swojego ciała, jak pozwalam sobie na pewnego rodzaju nonszalancję, jak pozwalam sobie wyrażać tą męskość w taki zuchwały sposób. I często dla mężczyzn to jest nowum, bo jak mieli takiego ojca stłamszonego, pantoflarza, który w ogóle nigdy się nie wychylał, to oni nawet nie dostali przekazu, że mężczyzna może się zachowywać w taki sposób. I obserwując mnie, obserwując innych mężczyzn, którzy też mają to aktywowani w grupie, oni po prostu poprzez osmozę, poprzez naśladowanie i taki przekaz z umysłu do umysłu zaczynają dostawać pozwolenie na to, żeby się tak zachowywać. I tego się nie da niczym zastąpić.
Mogą się porównać, nie? Bo też tego porównania brakuje.
Tak.
Zresztą dla mnie taki najważniejszy tip rekrutacyjny, wiem, że wiele osób jest z biznesu, jest to, że dopóki nie zatrudnisz świetnego sprzedawcy, nie wiesz, jak wygląda dobra sprzedaż, czy świetna sprzedaż. Dopóki nie zatrudnisz świetnego menadżera, nie wiesz, jak wygląda świetny menadżer, jak można dobrze zarządzać ludźmi. Dopóki nie poznasz Marcina, to nie wiesz, jak może wyglądać fajnie życie, bo wtedy nagle mówisz, ty kurde, to nie jest tak, że w social mediach tylko ktoś żyje fajnym życiem, tylko da się to wszystko poukładać. I staje się realne.
Tak, to wszystko staje się realne. Widzimy, że inni mężczyźni realizują różne aspekty tego już dzisiaj i po prostu my sobie możemy wybrać, że ten facet mnie inspiruje tym, ten mnie inspiruje tym, ten mnie inspiruje tym, od ciebie biorę to, od ciebie biorę to, od ciebie biorę to i zaczynam w swoim życiu aktywować te właściwości i widzę, że to jest możliwe, ty to zrobiłeś. Przychodzisz, pytasz, stary, jak ty to zrobiłeś? Jak sobie poradziłeś z tym, z tym, z tym ograniczeniem? I nagle masz dostęp, więc po prostu następna rzecz, która jest szalenie istotna, to to, że często mężczyźni wcześniej, jeżeli nie mieli kontaktu z innymi mężczyznami, to ich najlepszą przyjaciółką była ich żona.
I nie mieli żadnego takiego przeciwbalansu w momencie, kiedy była kłótnia. Nie mieli się pójść kogo poradzić, nie mieli do kogo dostać wsparcia i się tak zastanawiali, a może ona ma rację, a może to ja jestem głupi, a może mi się coś pomyliło, może ona wie lepiej. I w sumie nie mają z kim porozmawiać na ten temat, nie? A tutaj jest tak, że mężczyźni wrzucają ten temat na grupę, co żona powiedziała, jakie ma wymagania, co inni mężczyźni na ten temat sądzą i on dostaje już taki już sensowny przekaz od wielu mężczyzn, jak oni do tego podchodzą, jak oni to widzą. I jeżeli ten mężczyzna potrzebuje wsparcia w utrzymaniu tej swojej pozycji właściwej, w tej pewnego rodzaju, no nie nazwam tego walce, ale takim trochę przepychaniem się z żoną, to on nagle wie, że chłopaki powiedzieli, że dobra, okej, to jest właściwe, to jest mądre, mam się tego trzymać, to jest moja wataha, która mnie wspiera i wracam po prostu już pełen mocy, bo bardzo często jego żona ma koleżanki, z którymi to wszystko obgaduje i które ją tam wspierają w tym wszystkim, więc mężczyźni dostają to wsparcie i takie, że już nie muszą się 100 razy dziennie zastanawiać, czy on się myli, czy nie, tylko przegadał to na grupie, wie już, co ma robić i konsekwentnie po prostu to realizuje.
Nie masz takiego poczucia, że wyjście do innych facetów, praca w takiej grupie online czy na żywo, to jest wyjście gigantyczne, gigantyczne wyjście poza strefę komfortu, że musisz obnażyć się ze swoimi wątpliwościami, problemami. A wolałbym jak w konfesjonale, Marcin, na ucho ci powiedzieć.
Z jednej strony jest, natomiast o wiele mniej straszne niż się wydaje, bo często mężczyźni mówią, Boże, byłem taki zestresowany, nie wiedziałem, czego się mam spodziewać. I tam dochodzi do olbrzymiej zmiany w życiu, bo poprzez to, że ci mężczyźni uczą się rozmawiać z innymi mężczyznami o tym, co się w nich dzieje, nagle się muszą nauczyć precyzyjnie wysławiać, o co im chodzi, nazywać swoje uczucie, nazywać swoje emocje. I często oni mówią, ty, ale ja nic nie czuję, ja nie wiem, co ja czuję. No ale słuchają innych mężczyzn, którzy opowiadają o tym, co oni czują, bo mają tą umiejętność bardziej aktywowaną. I oni się też tego uczą. Aha, to tak się to robi. A, to wystarczy być szczerym i powiedzieć, co czuję. Albo powiedzieć, że słuchaj, czuję, że coś jest nie tak, ale nie mam jeszcze kontaktu z tym, co jest nie tak i chciałbym tego poszukać. Zamiast kombinować, ściemniać, okłamywać i robić te wszystkie rzeczy, które robili wcześniej. I później ta umiejętność, którą my wypracowujemy na męskiej grupie, zostaje przeniesiona do naszych małżeństw i naszych relacji. I oni nagle siadają przed kobietą i tak jak się nauczyli na <laughs> męskiej grupie być przejrzyści i konkretni, tak zaczynają rozmawiać ze swoją żoną. I te żony często są w szoku. I mówią, nie wiem, co ty tam robisz, ale rób bardziej.
I nawet teraz, jak byliśmy miałem męską grupę na żywo i przyjechał chłopak, który już był u mnie na męskiej grupie i powiedział, że jak jego żona się dowiedziała, że jest taka męska grupa, to powiedziała, że pakuję cię i jedziesz, bo najlepszy okres w naszym małżeństwie był wtedy, kiedy ty byłeś u Marcina na męskiej grupie, bo byłeś konkretny, przejrzysty, zdecydowany, wiedziałeś, co chcesz, czego nie chcesz, minęło jakiś czas, trochę o tym zapomniałeś, trochę się to rozmyło, więc jedź i sobie to wszystko przypomnij, bo jak patrzę z perspektywy, to to był najlepszy nasz czas.
Tej online'owej.
Nie?
Mama go spakowała i wysłała na kolonię.
<laughs> Trochę tak.
<laughs> Na ile to, że spotykamy się na żywo, zmienia to? No bo ty jednak przeżyłeś jedno i drugie.
Wiesz co, w jednym i w drugim przykładzie tej pracy ważne jest to, że my tworzymy grupy WhatsAppowe, gdzie ci mężczyźni mają do siebie kontakt. I to nie jest tak, że oni muszą czekać 2 tygodnie, bo poprzez to, że oni mają do siebie kontakt, to oni ze sobą rozmawiają codziennie. I ktoś ma wątpliwość. Chłopaki właśnie, rozmawiałem z żoną, powiedziała mi to i to, ja się zastanawiam, czy powiedzieć jej to i to, jak myślicie, czy to jest okej, czy wejdę w rolę ofiary, czy będę zbyt agresywny i natychmiast dostają feedback.
Okej.
Słuchaj, spróbuj tak, to i na przykład mówi, proponuję, chciałem jej powiedzieć to i to, co o tym myślicie, nie? I dostają od razu opinię, że a nie, to zbyt agresywne, zbyt ostre, coś tam, coś tam. I oni natychmiast mają wsparcie. I tak samo jest z tymi grupami na żywo. Tam jest bardzo silny impuls, bardzo dużo wiedzy i potem powstaje od razu grupa WhatsAppowa, na której oni mogą się nawzajem wspierać. Poza tym jest tak, że te grupy na żywo, to ja to tworzę jako taki system, gdzie ci mężczyźni co jakiś czas mogą sobie przyjechać i wzmacniać ten proces. Prawdopodobnie co kwartał będą zjazdy absolwentów, czyli dla mężczyzn, którzy brali w tym udział, znowu tak jak mieliśmy teraz, żeby spędzić ze sobą czas, żeby pogłębić te nasze przyjaźnie i tą bliskość. Więc to działa na różne sposoby, ale i w jednym, i w drugim przypadku oni mają permanentny dostęp do innych mężczyzn, którzy nad tym pracują i którzy po prostu wspierają ich w tej podróży.
Mieszkam za granicą, trudno jest mi przyjechać, to wybieram opcję online'ową.
Tak.
Mieszkam na drugiej końcu Polski, trudno mi przyjechać, wybieram wersję online'ową. Jak mam możliwość skorzystać z jednego i drugiego i jestem w zasięgu przyjechania na żywo, to myślę, że lepiej zacząć od spotkania na żywo z tobą, czy od całej pracy przez te 3 miesiące.
Myślę, że od spotkania na żywo, że to jest jednak, bo od razu wchodzimy w bezpośredni kontakt, jednak tam jest dużo takich szans, gdzie można do mnie podejść, pogadać, czy przy obiedzie, czy gdzieś. Słuchaj Marcin, a ja mam jeszcze taki problem, co byś mi poradził z tym, więc naprawdę możemy załatwić więcej tematów, bo jednak ta grupa online'owa, ja dbam o to, żebyśmy się nie rozgadywali, żeby to nie trwało więcej niż 3 godziny. I myślę, że ciekawe jest to, że poznajemy od razu mężczyzn z naszej okolicy, z którymi po prostu możemy spędzać czas, bo to jest tak, że jak my już zasmakujemy tej bliskości i głębi w kontakcie z mężczyznami, To już trudno jest nam po prostu pójść i nawalić się do odcinki i gadać tylko o piłce nożnej czy o samochodach. Zaczyna nam brakować tego kontaktu i naprawdę szukamy mężczyzn, z którymi możemy tak spędzać czas.
Taka jedna szokująca rzecz, ale pamiętam, kiedy pojechałem do ciebie i stała cała wielka lodowa piwa i alkoholu, a ty mówisz, nie, nie, na spotkaniach u mnie w weekend w ogóle to alkohol jest niepotrzebny, ewentualnie piwo zero albo orężada i to było takie, o kurde, i tak na początku człowiek mówi, ale dziwnie, jest tyle ludzi, normalnie byśmy chlali do odcinki, byłaby impreza, a jednak to spotkanie, jak dobrze kojarzę, jest bezalkoholowe.
Tak, jest bezalkoholowe i to działa. Jakby to jest super, bo jesteśmy wyspani, jest wysoka jakość tego. Nie ma kaca następnego dnia, który powoduje, że w sumie bierzemy udział i nie bierzemy udziału. Więc i tam mężczyźni przyjeżdżają spotkać się ze sobą samym i innymi na głębokim poziomie. I myślę, że tutaj jednak to jest bardzo pomocne, <laughs> że nie ma tego upojenia alkoholowego. Przecież zawsze ktoś się może napić kilka dni później, jeżeli naprawdę tego potrzebuje, jeżeli w ten sposób katalizuje sobie swoje emocje, ale tam staramy się być po prostu obecni.
Ale znowu, Marcin, to jest ta miarka, która pozwala zobaczyć, hej, spędziłem zarąbisty weekend z facetami, nie piliśmy, to się da.
Dokładnie. I było super, nie? I mnie to transformowało, i mnie to zmieniło, więc polecam. To jest naprawdę dobry czas i nawet nie było za dużo telefonów. Większość mężczyzn zostawiało telefony w pokojach i po prostu w każdej sytuacji przerw kawowych, jedzenia, ogniska wieczorem, nikt nie siedział w telefonie. Tylko po prostu powstawały małe grupki, chłopaki sobie rozmawiali, radzili sobie, widzieli, że ktoś tam sobie radzi lepiej z randkowaniem, no to już widziałem, mała grupka się tworzyła, bo te chłopaki, które nie umieją, mówią, no dobra, ale jak z tym, jak z tym, jak z tamtym.
Aha.
Więc naprawdę nie ma co marnować czasu na nieobecność w tej przestrzeni, bo jest tyle wiedzy, której się możemy nauczyć od innych mężczyzn, że warto z tego skorzystać.
No ja miałem niedziela popołudnie, a tam połowa baterii bez ładowania iPhone'a od piątku.
<laughs> No właśnie, w codzienności, nie?
To jest nierealne, nie? Mija 48 godzin, a tam połowa baterii, w ogóle, co tu się wydarzyło? No dobra, bo mówisz, że faceci są na różnym poziomie i właśnie też to chciałem podrążyć. Na grupach online'owych i na żywo to jest tak, że każdy jest na jakimś konkretnym poziomie, czy są ludzie, którzy mają w 30% ogarnięte, w 70%, a i tak się gdzieś spotykają?
Tak, spotykają się na różnych poziomach i to jest bardzo dobre, bo się uczą od siebie. Ja mam wielu mężczyzn, którzy są na drugiej, trzeciej grupie pod rząd, bo mówią, że tak im się zmieniło życie i tak bardzo cenią to wsparcie, że chcą po prostu z tego korzystać, chcą kontynuować, bo często po prostu nie popełnili wielu błędów, nie stracili kupy kasy poprzez złe decyzje, które mogliby podjąć, więc myślę, że to jest istotne i ta różnica w poziomach, zwłaszcza różnica w tym, że część to są single, a część to są mężczyźni w stałych związkach, w stałych małżeńskich związkach, nie?
I wydawałoby się, że ci mężczyźni ze stałych związków nie będą czerpać z tej takiej wiedzy, na przykład, która jest dla singli, a nic bardziej mylnego, bo często w tych stałych związkach dochodzi do takiego uśpienia, braku tam już ekscytacji, braku jakiejś świeżości i ta cała wiedza na temat randkowania i uczenia się, jak po prostu poznawać kobiety, okazuje się fantastyczną wiedzą do spowodowania, żeby te długotrwałe związki zaczęły żyć i zaczęły funkcjonować. Poza tym często ci mężczyźni już z dużym doświadczeniem życiowym, z rodzinami, z dziećmi są fantastycznymi mentorami dla osób, które gdzieś tam zaczynają, więc niesamowicie się to dopełnia. Ja teraz miałem nawet mężczyznę w wieku 69 lat, który po prostu miał masę doświadczenia życiowego i nadal się chce rozwijać, uczyć i odkrywał niesamowite rzeczy na swój temat, więc w sumie to nie ma żadnego znaczenia, nie?
Marcin, to może jeszcze tak dopytam, bo rozumiem, że to wszystko, o czym mówimy, jest na stronie internetowej, można sobie dołączyć. Wiem, że twoje męskie grupy się wyprzedają szybko, czasem są wyprzedane. Nie wiem, jak do tego podejść, bo wchodzę na stronę, a tam już nie ma na przykład, nie? Czy odświeżać sobie tą stronę, wracać do niej, czy...
Tak, te męskie grupy online wyprzedają się szybko, bo po prostu mają do nich dostęp ludzie z całego świata, więc i po prostu staramy się dokładać nowe, ale one się odbywają co 3 miesiące. Natomiast te męskie grupy na żywo będą się wydarzać praktycznie co miesiąc, dość regularnie i po prostu zawsze możemy sobie przyjechać na taką męską grupę na żywo, spróbować, przetestować. To nam da wsparcie i towarzystwo innych mężczyzn na najbliższe 2-3 miesiące, a potem jeżeli chcemy dołączyć, to wejść już na tą grupę online.
No bo rozumiem, że dla ciebie to nie jesteś w stanie dołożyć nielimitowanej ilości terminów, spotkań, to dla ciebie jest też gigantyczne obciążenie, no bo
No nie, no bo ja to wszystko prowadzę i jakby jest to trudne. Ja też po prostu mam jeszcze inne zajęcia i na razie swoje <laughs> życie tak jest i na razie po prostu tak to wygląda.
swoje życie, tak? <laughs>
Natomiast myślę, że te grupy na żywo w dużym stopniu rozładują ten problem. Chciałem dodać tylko to, że naprawdę mnie bardzo zmieniło udział w tych męskich grupach. Niesamowicie zmieniło mi się życie. Nigdy nie byłem w takiej bliskości z mężczyznami, jak jestem teraz. Szczerze mówiąc, to nadało sens mojemu życiu i takie uczucie spełnienia, satysfakcji jakiejś takiej na głębokim poziomie, przynależności tego, że ja w sumie robię coś <laughs> sensownego z moim życiem. I dostaję wiadomości od wielu mężczyzn, że naprawdę jest warto. Nie? Nawet teraz jeden z uczestników przywiózł mi taką fajną statuetkę ze skrzydłami anioła, bo powiedział, że naprawdę dodałem mu skrzydeł w życiu, że jego życie teraz jest takie lekkie, takie pełne frajdy, a wszystko w sumie działa, jest skuteczne, że kiedyś żył w jakimś takim trudzie i ciężkości tego wszystkiego, że w sumie przywiózł to z wdzięczności za to, że zaczął latać wysoko i że życie jest naprawdę cudowne.
I to jest właśnie efekt męskich grup, że my nagle mamy kumpli, o których możemy wszystko spytać, nagle mamy towarzystwo, nagle to życie jest, ta wymiana międzyludzka jest taka spełniona. Okazuje się, że też zaczynamy szukać kobiet, z którymi możemy to robić, bo już jesteśmy tego nauczeni. I do naszego życia wkracza pewien rodzaj głębi, smaku, napełnienia, jakości i nie wyobrażam sobie, nie można tego w żaden sposób przecenić. Mi tego brakowało i bardzo się cieszę, że dzisiaj już to mam i mogę się tym cieszyć. Nie? Zapraszam do zapoznania się z tym, zapraszam do Waszych komentarzy, czy też kiedyś braliście udział w takich grupach, jakie są Wasze doświadczenia, czy Wam to pomogło w jakikolwiek sposób, czy czujecie się dobrze w towarzystwie innych mężczyzn, czy chcielibyście się tego nauczyć. Jeżeli tak, to opis moich męskich grup znajduje się w linku. Zapraszam, możecie sobie to wszystko oglądnąć, zobaczyć, kiedy mamy wolne terminy i najzwyczajniej w świecie spotkać się ze mną, spędzić razem weekend i rozpocząć taką niesamowitą podróż w głąb siebie.